Zakupione książki przez Wojewódzką i Miejską Bibliotekę Publiczną w Gorzowie Wielkopolskim najpierw trafiają do działu gromadzenia i opracowania zbiorów, gdzie są opracowywane, a później rozdzielane do poszczególnych agend. W wypożyczalni głównej książki są jeszcze przygotowywane do udostępniania dla czytelników. Teraz przedstawimy poszczególne etapy przygotowania książki. Pieczątkę stawiamy w trzech miejscach. Pierwsza po stronie tytułowej i pod nią wpisujemy numer inwentarzowy. Druga pieczątka na stronie 17, również z numerem inwentarzowym. Trzecia pieczątka na końcu, pod tekstem właściwym. Z karty katalogowej spisujemy sygnaturę i klasyfikację książki. Po prawej stronie pieczątki znajdują się trzy pierwsze litery autora i tytułu. Pod numerem inwentarzowym UKD, czyli Uniwersalna Klasyfikacja Dziesiętna, dzięki której na całym świecie i w każdej bibliotece znajdziemy swoją poszukiwaną lekturę. Na grzbiecie książki naklejamy sygnaturę i podkreślamy autora. Jeśli jest to praca zbiorowa, książkę na półce znajdziemy po tytule.
Ostatni etap to naklejanie kodu RFID, który pozwoli nam zakodować i udostępnić książkę w programie bibliotecznym ProLib. Tak opracowana książka trafia na półkę z nowościami i czeka na swojego pierwszego czytelnika.